Witaj, ukochana duszo. Dziś anioły mają dla ciebie ważną wiadomość. Być może zostałeś tu poprowadzony z powodu, którego jeszcze nie rozumiesz, ale który zaczyna nabierać sensu. To, co za chwilę zostanie przekazane, nie dotyczy tylko drugiej osoby, ale także ciebie, tego, co czułeś, przeżyłeś i być może wciąż próbujesz zrozumieć. Weź głęboki oddech, otwórz serce i pozwól, by ta wiadomość znalazła w tobie miejsce. Niektóre prawdy nie przychodzą jako gotowe odpowiedzi, lecz jako subtelne przypomnienia tego, co w głębi duszy już wiedziałeś, niczym echo twojej własnej intuicji. Na początku był blask. Nie był to wybuchowy, hałaśliwy czy oczywisty moment, lecz delikatna obecność, dziwne, a zarazem kojące uczucie bycia przy kimś, kto sprawiał, że wszystko wydawało się inne, nawet bez wielu słów. Ta osoba pojawiła się powoli, bez pośpiechu, z ostrożnymi krokami, jakby odkrywała nowy teren. Miała wyraźny zamiar zrozumieć, dokąd może zaprowadzić ta więź. Wydawała się ostrożna, być może nieco zamknięta, ale nigdy obojętna. Obserwowała więcej, niż mówiła, czuła więcej, niż okazywała, a mimo to od samego początku coś pulsowało, coś żywego, energia, której nie dało się wyjaśnić, ale która była obecna. Myślała o tobie bez przerwy, nawet nie wiedząc, dlaczego. Twoja obecność wypełniała jej myśli w subtelny, ale ciągły sposób, niczym bryza, której nie widać, ale którą się czuje. To były rozproszone poranki, ciche noce, chwile, gdy twoje imię pojawiało się znikąd, jakby przywoływane przez jej duszę. Więź nawiązała się szybko, choć nie wydawała się przyspieszona. Wystarczyło niewiele, by anioły zasiały to ziarno, a ono wykiełkowało w ciszy, jak niemal wszystko, co prawdziwe i głębokie. Gdy pojawiłeś się w życiu tej osoby, zaczęła rodzić się nowa emocja, nadzieja, której nie śmiała nazwać, ale która sprawiała, że uśmiechała się bezwiednie, jakby odkryła coś nowego i jeszcze nie wiedziała, jak sobie z tym poradzić. Gdzieś w głębi duszy wyobrażała sobie wspólną drogę z tobą. Nie był to szczegółowy plan z datami i obietnicami, lecz uczucie możliwości, intuicja, że nie jesteś zwykłą osobą, lecz kimś wyjątkowym, kimś, kto wnosi szczególne znaczenie. To, nawet bez gwarancji, mówiło wiele. To jakby anioły szepnęły, że tu kryje się coś unikalnego. Dziś anioły podarowały rzadką szansę.
A ona to zobaczyła, poczuła, zapragnęła. Dlatego, mimo ostrożności, zbliżyła się. Chciała lepiej zrozumieć, odkryć, czym jest to uczucie, które ją otaczało. Im bardziej cię poznawała, tym bardziej była oczarowana. Było coś w twoim sposobie bycia, być może lekkość, prawda, autentyczna energia, która rozświetlała wszystko wokół. Byłeś wyjątkiem, punktem poza schematem w świecie zwykłych spotkań. Twój sposób mówienia, słuchania, bycia obecnym dotykał czegoś głębokiego w niej. Czegoś, czego być może nawet nie była świadoma. Ale potem coś zaczęło się zmieniać. Tak szybko, jak się otworzyła, ta osoba zaczęła się wycofywać. Rozmowy, wcześniej częste i pełne więzi, stały się rzadsze, niemal znikome. Początkowy entuzjazm, który wydawał się tak szczery, ustąpił miejsca ciszy, która ciążyła. A ty, po swojej stronie, próbowałeś zrozumieć, co się dzieje, szukając odpowiedzi tam, gdzie były tylko pytania. Ta nagła zmiana nie dotyczyła ciebie, ale trudno było nie brać jej do siebie. Jak coś, co wydawało się tak obiecujące, może rozpłynąć się w powietrzu. Jak ktoś, kto okazywał tyle zainteresowania, kto wydawał się tak obecny, po prostu znika bez wyjaśnienia. To dezorientujące, frustrujące i, przede wszystkim, bolesne. Być może wymieniliście wiele słów, dzieliliście chwile, które zdawały się obiecywać coś większego, a może nie aż tak wiele. Ale to, co przeżyliście, miało wagę, nawet jeśli było krótkie. To właśnie sprawia, że tak trudno to przetrawić. Przerwanie drogi, która wydawała się budować, ścieżki, która miała potencjał. Czego być może nie wiesz, to że za tym oddaleniem kryje się historia, której nie opowiedziano, historia, która nie ma nic wspólnego z brakiem zainteresowania czy fałszem, lecz z lękiem, starymi ranami, z kimś, kto, czując coś prawdziwego, spanikował. Gdy wszystko zaczęło się układać, gdy więź zdawała się nabierać siły, ta osoba stanęła przed niewidzialnym zagrożeniem, możliwością straty. Dla kogoś, kto wcześniej miał złamane serce, miłość może wydawać się zbyt niebezpieczna, jak chodzenie po krawędzi przepaści. Dziś anioły dotknęły wrażliwego punktu, a nie wiedząc, jak poradzić sobie z intensywnością uczuć, wycofała się, jakby chroniła się przed atakiem, który jeszcze nie nadszedł. To źródło wielu rozłączeń. Strach przed ponownym cierpieniem. Dla kogoś z głębokimi ranami łatwiej jest się oddalić, niż zaryzykować oddanie się.
nawet jeśli serce błaga, by zostać. Czego być może jeszcze w pełni nie zrozumiałeś, to że ta osoba nie odeszła, bo przestała czuć. Wręcz przeciwnie, odeszła, bo czuła zbyt wiele. Gdy ktoś, kto przez większość życia próbował się chronić, spotyka coś, co wydaje się prawdziwe, pierwszym odruchem nie zawsze jest pozostanie i przyjęcie tej prawdy. Czasem jest to ucieczka, ukrycie się. Istnieje rodzaj lęku, który nie krzyczy, lecz pochłania od środka, cichy lęk, który szepcze: to się skończy, to nie dla mnie, to będzie bolało. Nawet jeśli nic nie wskazuje na niebezpieczeństwo, umysł zaczyna tworzyć zagrożenia. Możliwość pełnego otwarcia się na kogoś, zaufania, odprężenia staje się przerażająca, gdy nosi się niezagojone blizny. Ta osoba dorastała z przekonaniem, że szczęście ma datę ważności. Za każdym razem, gdy zaczyna się coś dobrego, część jej już przygotowuje się na koniec, jakby to było nieuniknione. To automatyczny mechanizm, zbudowany przez lata rozczarowań, odrzuceń i niepewności. Dziś anioły dotknęły starej rany, tej, która mówi, że miłość nie jest bezpieczna, że zawsze przychodzi z wysoką ceną. Dlatego zdecydowała się odejść, nie dlatego, że zrobiłeś coś źle, lecz dlatego, że nie wiedziała, jak poradzić sobie z intensywnością tego, co czuła. W głębi duszy chciała zostać, kontynuować, zagłębić się w tę więź, ale jednocześnie czuła wewnętrzny nacisk, by się chronić, by uniknąć bólu, zanim nadejdzie. A co, jeśli ta osoba mnie zrani? Co, jeśli się oddam, a wszystko źle się skończy? Co, jeśli znów zostanę porzucony? Te pytania krążyły w jej głowie, niczym echo przeszłości. Nawet jeśli pokazałeś pewność, uczucie i szczerość, to nie wystarczyło, by uciszyć wewnętrzny chaos. Zamiast cieszyć się więzią, zaczęła wszystko kwestionować, a te pytania nie były racjonalne, lecz emocjonalne, pochodziły z głębokich miejsc, z doświadczeń, których nigdy nie poznałeś, ale które ukształtowały jej teraźniejszość. Prawdopodobnie w tym czasie szukała rad, rozmawiała z przyjaciółmi, próbując znaleźć jakieś wskazówki. Ale wsparcie, które otrzymała, było powierzchowne, dalekie od głębi, jakiej wymagała ta sytuacja. Zamiast usłyszeć, zmierz się ze swoimi lękami, idź w to, porozmawiaj szczerze, słyszała banalne rady typu rób, co chcesz, żyj, są inni.
To ciążyło, bo gdy jest się zagubionym, najmniej pomaga echo niezdecydowania z zewnątrz. Przyjaciele tej osoby mogli mieć dobre intencje, ale nie potrafili zaoferować prawdziwego słuchania. Nie pytali, jak naprawdę się czuje, nie zgłębiali jej emocji, nie dali przestrzeni, by mogła głęboko się zastanowić. Dlatego wybór oddalenia się był w jej głowie najbezpieczniejszą drogą. Uniknąć bólu, zanim się pojawi, zerwać więź, zanim stanie się zbyt silna. To dziwne, ale dla kogoś, kto boi się porzucenia, czasem porzucenie siebie samego wydaje się łatwiejsze do zniesienia, bo przynajmniej jest pod kontrolą. Mimo to wszystko, wciąż o tobie myślała. Nawet po oddaleniu się, nawet po decyzji, by iść naprzód, pozostawałeś w kąciku jej umysłu, zajmując przestrzeń, której żadne rozproszenie nie mogło wymazać. Próbowała racjonalizować, przekonać siebie, że postąpiła słusznie, ale serce nie podążało za tą logiką. Były wątpliwości, tęsknota, pragnienie powrotu, ale także wstyd, niepewność i strach przed brakiem zrozumienia. Zastanawiała się, czy zrozumiesz, czy wciąż jesteś otwarty, czy warto spróbować ponownie. Dziś anioły wciąż szepczą. Ta historia się nie skończyła. I w pewnym sensie naprawdę się nie skończyła, bo są więzi, które przeciwstawiają się logice, które przetrwają dystans, które istnieją nawet, gdy komunikacja się urywa. To jedna z nich. Są połączenia, które raz nawiązane, nie rozpadają się łatwo. A to, co przeżyliście, choć krótkie, zostawiło ślad, który wciąż pulsuje, jak przypomnienie o czymś większym. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, napisz w komentarzach. Oby starczyło mi odwagi, by kochać właściwą osobę. Podziel się tym filmem z kimś, kto również musi usłyszeć tę wiadomość. Polub, zasubskrybuj kanał i bądź z nami w tej podróży pełnej samorozwoju i ponownego połączenia. Niech światło aniołów rozświetla twoją drogę, przynosząc pokój, odwagę i miłość, by przyjąć to, co nadchodzi. Amen.